Hej moi drodzy, witam was! Mimo że zapowiedzi Redfalla od początku mogły wzbudzać pewne wątpliwości, to fani poprzednich dzieł studia po prostu mocno chcieli wierzyć w to, że mistrzowie z Arkane po prostu wiedzą, co robią. No i właśnie, przyszedł ten dzień. Mam na myśli dzień premiery Redfalla. No i zdruzgotani gracze po prostu nie potrafili wręcz uwierzyć, jak studio, które przed laty dało im taką serię jak chociażby Dishonored, nie grałeś, to gorąco polecam, musisz zagrać, jak i również grę Prey, mogło doprowadzić do tak kiczowatego Redfalla. No ale właśnie, w tym momencie kluczowe pytanie. Czy to na pewno było to samo studio? I na to pytanie wam w dzisiejszym materiale odpowiem. A tymczasem polecam wam mój poprzedni odcinek z Game Newsa, gdzie sobie wróciliśmy do Preya, jak i również jeszcze starszy materiał, który nagrywałem przedpremierowo jeszcze wtedy, samego Redfalla. Link masz jak zawsze do tych materiałów w opisie albo w karcie u góry. A tymczasem koniec ogłoszeń parafialnych, rozsiądź się wygodnie, no i zapraszam ciebie do oglądania.
Load up.
Cultists. You can admit you're jealous. Creepy.
Eyes up, bull.
Jakby nie mogąc dopuścić do siebie myśli, że Arkane mogło zrobić coś nie tak, to fala krytyki w tym momencie spadła na biedny i pierwotnie niczemu winny Microsoft. Ten, jak wiadomo, od 2020 roku jest właścicielem koncernu ZeniMax Media, do którego właśnie należy m.in. zespół odpowiedzialny za Redfall.
Jest więc możliwe, że jakaś część odpowiedzialności rzeczywiście leży po stronie amerykańskiego giganta. Szef Xboxa, czyli niejaki Phil Spencer, wziął zresztą winę na siebie, jednocześnie przepraszając rozczarowanych graczy i obiecując poprawę. Czyli innymi słowy, marketingowa gadka i odczepcie się od nas, bo my o niczym nie wiemy, my nie jesteśmy niczemu winni. Zresztą, jak było naprawdę, to pewnie dowiemy się za wiele lat, gdy twórców przestaną obowiązywać umowy poufności. Już dzisiaj do prasy przenikają jednak informacje, które mogą sugerować, że Xbox wcale nie miał tak dużego wpływu na przebieg prac, jak twierdzą zwolennicy teorii, że wszystkiemu winna jest polityka zielonych. Wygląda więc na to, że podobnie jak wierni miłośnicy gier Arkane, tak i szefostwo Xboxa zbyt zaufało renomie studia, zapominając, że tworzą je już w tym momencie inni ludzie. A wy, moi drodzy, jak uważacie, kogo tutaj jest wina za stan techniczny Redfalla? Dajcie znać w komentarzach. A od czasów Dishonored, tutaj premiera była w 2012 roku, czy nawet późniejszego o 5 lat Preya, w składzie Arkane naprawdę sporo się zmieniło. Największa rewolucja rozpoczęła się już w 2006 roku, gdy zdecydowano się otworzyć nowe studio w Austin. Teksański zespół początkowo miał odciążyć kolegów i koleżanki z Lyonu, ale ostatecznie uniezależnił się od macierzystego studia. I to on parę lat później dał światu wspomnianego już kapitalnego wręcz Preya, jak i również rozczarowującego Redfalla. I w tym momencie nasuwa się kluczowe pytanie. Co takiego mogło się wydarzyć przez 5 lat, że studio zaliczyło tak znaczący spadek formy? Zacznijmy od tego, że wskaźnik rotacji zawodowej wśród studiów produkujących gry jest ogólnie bardzo wysoki, co ma związek z równie wysokim poziomem wypalenia zawodowego. Wiecie, moi drodzy, crunch i te sprawy. Zresztą już dużo osób, które są cenione w branży gier wideo, odeszło totalnie, się odcięło od branży gier wideo i to tylko i wyłącznie dlatego, bo crunch był zbyt wykańczający i stracili sens i radość zrobienia tych kolejnych dla nas gier. A jak wiemy, gry robione z pasji to są te gry najlepsze, gdzie jest włożone serce, które potem widać. Całą więc pewnością znaczna część szeregowych pracowników, którzy tworzyli grę Prey, odeszła z Arkane Austin po ukończeniu tego projektu. Zwłaszcza, że w związku z konfliktem teksańskiego studia z szefostwem Bethesdy proces produkcji przebiegał w niezbyt przyjemnej atmosferze.
To, jak wymagająca była praca w Austin, sugerować może chociażby odejście w 2017 roku samego założyciela Arkane, czyli Rafaela Colantino, który swoją decyzję uzasadnił artystycznym wypaleniem oraz chęcią spędzenia większej ilości czasu swoim synem. Warto wspomnieć, że to on odpowiadał również za rozwój teksańskiego oddziału, a także był kierownikiem produkcji pierwszego Dishonored i wszystkich jego rozszerzeń oraz dyrektorem kreatywnym przy Preyu. Wielu innych członków załogi to natomiast osoby z niewielkim stażem w Arkane. Nie może pochwalić się tym na pewno główny twórca poziomów Michael Hudson czy szef działu animacji Chris Griffin. W zasadzie jedynymi z niewielu wysoko postawionych przedstawicieli starego Arkane są Harvey Smith i Richard Bear, czyli główni scenarzyści i dyrektorzy kreatywni przy Redfall. A do ich wkładu w produkcję akurat najciężej się przyczepić. Najnowsza gra ArkaneAustin to mimo wszystko naprawdę klimatyczna, soczysta produkcja, artystycznie trzymająca wysoki poziom innych dzieł studia. Moim zdaniem więc w porażce Redfalla naprawdę nie ma co doszukiwać się drugiego dna. Winna nie jest ani premiera w Game Passie, ani również naciski ze strony samego szefostwa Microsoftu. Tę grę zrobili po prostu w znacznej części inni ludzie, w dodatku pracujący na zupełnie innym silniku fizycznym i korzystającym z różnych narzędzi deweloperskich. Fakt, że jedni i drudzy pracowali w firmie o tej samej nazwie, nie ma tutaj żadnego znaczenia. Gier nie tworzą studia, tylko właśnie ludzie. A punktowanie ich potknięć jest lepsze niż zupełnie umniejszanie ich roli w końcowym dziele. Warto o tym pamiętać, by realistycznie oceniać nadchodzące produkcje. Sam dobrze wiem, jak kuszącym jest złożenie preorderu na kolejną grę ulubionego studia. I znam też smak późniejszego rozczarowania, gdy produkcja okazuje się jednak koszmarkiem. Drugi powód dotyczy dobrze udokumentowanej sytuacji wielu pracowników branży gier. Ludzie wyrzucani z dnia na dzień w asyście ochroniarzy, przerzucani między oddziałami i skłaniani do pracy po godzinach, to w game devie chleb powszedni. Dostrzeganie przez nas ich obecności i znaczenia pewnie nie rozwiąże od razu żadnych systemowych problemów branży, ale za to może być to drobny krok w dobrą stronę i drobny krok ku pozytywnej zmianie. A wy, moi drodzy, co uważacie? Po pierwsze właśnie, kogo tutaj jest wina tak ostatecznie? Czy to właśnie studia Arkane Austin z tej racji, że ma nowych pracowników, czy jednak jest to szefostwo Microsoftu? Tutaj dajcie znać w komentarzach. A tymczasem to będzie już tyle, żeby już nie przedłużać tego odcinka jeszcze bardziej. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!